2 tygodnie temu zrobiłem pierwszą część drwęcy. Jeżeli ktoś nie widział, to musicie się cofnąć, musicie zacząć od tej pierwszej części. Były tam dwa fajne samce, jeden wielki, przeogromny samiec, po prostu miażdżył. No i moja ryba, która poszła z woblerem, wsadziłem sobie kij między nogi, ale mi się wydaje, że to nie było przyczyną. Przyczyną była żyłka. Zresztą zobaczycie. A teraz zaczynamy drugą część właśnie od tego, jak spadła mi ryba i kolega przywozi mi drugą żyłkę. Zapraszam! Przyjechał Tomek i to są prawdziwi koledzy, nie? Przywiózł mi żyłkę nową.
It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Nagrywa. Nic kurwa nie złowię.
Secrets start in your heart so slow.
No ciągnij, ciągnij, ciągnij.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ty, jest! Ale jaja.
Losing almost.
Tata miał rybę na woblera od Bartka Olkiewicza. Spadła mu przy samym podbieraku. Tomek wyciągnął rybę na Bartka Olkiewicza woblera. I ja tak samo, ta nieszczęsna żyłka, co mi pękła, kurde. Trzecia ryba tak samo była na woblera od Bartka Olkiewicza. Trzy ryby, nie, na drwęce. Wiemy, że jest mało ryb, a jednak te ryby lubią te woblerki. W ryju, w ryju ma.
Dawaj podbierak, Paweł.
Jest, jest, nagrane wszystko, no.
Do mnie, do mnie.
Teraz, teraz, jest, siedzi. Jest! Ja pierdziel, Indianie, Indianie! 60.
Ale wyjebał, dobra.
Czekaj, czekaj jeszcze.
Mierzymy.
Piękna, samica piękna. Strzelam 67, 68.
6,9. Tak jak pozycja, nie?
69. Nie, nie, wsadź ją do podbieraka.
Jo?
No. Jak wyjdzie sama.
Idzie, idzie.
Czekaj, czekaj. Trzymaj ją jeszcze, trzymaj jeszcze do podbieraku. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Pięknie. Pięknie poszło.
Poszło, siadła se na dół.
Zajebiście.
Au! Ja wczoraj łowiłem na nitkę i ryba poszła z woblerem, ale dzisiaj Krzysiek dowalił.
Jest, kurwa.
Elo, elegancko.
Czego? <laughs>
Woblerek Kamila Boleskiego, ja też łowię na nie w Szkocji.
Zajebiście.
No mówiłem, to jest ogień petarda, one tak tańcują, to jest masakra. I Krzysiek, muszę go przytulić. Fajna samica 6,9. Chcieliśmy zrobić 70, ale niech mu brakuje, niech ma te 6,9. Elo, elo, trzeba się cieszyć, nie? Mirek Chudziński, jeden z lepszych rękodzielników w Polsce, jak nie najlepszy. Mirek Chudziński dał mi tutaj jakie rarytosy, jo pierdziele. Naprawdę miałem mnóstwo ryb w Szkocji na to. I łososie, nawet na te mniejsze miałem łososie, tylko kotwicę zmieniałem na mega potężne. Mirek, tak jak mówię, jeden z lepszych rękodzielników. Dziękuję bardzo.
Każda ci pęknie, zobacz, obojętnie jaka, nawet przy takiej temperaturze, bo lepiej jest na minusie ci szybciej pękają.
No właśnie.
Rozumiesz? Patrz. Widzisz? A ten.
Ja bym wpuścił do tego, do fejmu, nie?
No.
4. Jak wpadnie do wody, daję mu tysiaka, nie? A jak nie, no to nic mu nie dam. No łap. 3, 4, 3, 4. Rzucę mu dalej, żeby się tam wychwiał. 3, 4, hop. Dobra.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets
Wymieniamy się. Mirek Chudziński za Bartka Olkiewicza. Stare malowania, stary wobler, z sześcioletni na pewno, pięcio, drewno. Piękne. Miras. A ten ciekawy kolor, nowy Bartek Olkiewicz. 3 ryby w tym roku na to. Słyszeliście? Kołowrotek 83 rok. Ja pierdzielę, takie klasyki. Dam, zobaczcie. Quick 2002. Niezawodny. Jest tata, to jest ognisko, nie? Tata to jako jedyny. Może się nie palić nigdzie, to jak już mówiłem, u nas się pali zawsze. Jest! Jest tu! Zobacz, czy kręci kamera, tylko proszę cię. Kręci? Jest rybka. Może nieduża. Srebrniutka, ja pierdzielę. Gutkuta, wobler. Jest? Jest! Tomeczku! Tatuś! To jest mój mentor, następny tata. Ogień! Zaraz wypuszczamy. Au! Ja pierdzielę, po pierwszej co spadła! Panie Boże! Kurde!
Idę po słowa.
Ja pierdzielę! Wiedziałem, żeby tu stanąć, Tomek! Jezus ma... Je!
Jest ryba! Kurde! Druga! Jeju! Tylko czy nagrywa? Poczekaj, poczekaj. Trzymaj ją w wodzie, Tomeczku. Wiedziałem, że tu stanąć, wiedziałem! Mówiłem, idę pod dąb, ale mówię, stanę tutaj, nie? Ja pierdzielę, nie? To jest petarda, nie? Jedna ryba mi spadła przez mój błąd. Zobaczycie, widzieliście? Przez żyłkę niedopilnowanie zrywałem na korzeniach, tu przyszedł mróz, pękała. Prawie się załamałem, mówię, tak nie można robić, debil. Druga ryba, na gutkuta. Piękne. I tego woblera w ogóle nie miałem, dzisiaj go wziąłem do pudełka. Ogień, ogień! Ale się aż tam się trzęsę. Na fejsa nie wstawiam. Czekaj, tak sobie przyjadę przed kamerką. O Jezu, zaraz mi... Ojej, już mi się wyrwa. Kurde, już nie wiem, która czy samiczka, czy samiec. Taka rybka. Wypuszczamy od razu. Zrobi zdjęcie? Prawie, do plastiku.
Do plastiku.
No. Pięknie tu wyjdzie. Patrz, zobacz. Wróć, wróć jeszcze, żebyś była. Pięknie poszła. Pięknie się ustawiła. Pięknie. Ło! I o to chodzi, nie? Petarda, kocham wędkarstwo. Pierwsza ryba przez mój błąd, ale była dużo większa, naprawdę. Spasiona, 70 z fajnym plusem, gruba. No ale ta, nie wiem, zaraz mierzymy, powiemy. Elo! K64 padła na Gutkuta, jak widzicie, od Piotra Wasika, na szpiega, tu bordo, tu ten niebieski, a tu biały perła. Że to tak w wodzie, o Jezu, prowokuje rybę. Ryba nie ma wyjścia, wali.
To takim tym.
Ała.
Ja pierdolę, czekaj, tu.
Ale dzięki. Ale żeś to zrobił, człowieku, dziękuję ci.
Nie ma sprawy.
Dziękuję ci, ja pierdzielę, Panie Boże, ty.
To trzeba nasypać.
Tak mi się waliła kotwica, nie miałem dwie. Kolega mi uratował, bo chciałem do szpitala jechać. Palce w krwi. Tu jeszcze krew. Piwka naprawdę nie też?
Firma Demon.
Obrotówki Demon.
Demon.
A tu proszę.
Ja pierdzielę, takiego czegoś nie widziałem w ogóle.
A tu proszę zobacz, to są, podobnie wyglądają, ale to są zupełnie inne błyski. Tak, ta chodzi płytko, w dryfie takim, czyli najlepiej rzucić jak woblera prowadzić, ona sobie będzie migotała, a ta z kolei jak się lekko w górę rzuci, to bardzo głęboko wchodzi wtedy w nurt.
No. No, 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 no. Mhm.
No nie, <laughs> raczej nie na tą wodę, chociaż ona jest bardzo uniwersalna, bo można i wyprowadzić ją wyżej, ale w każdym razie nie skręcałem żyłki. No to jest, że tak powiem, podstawowa Cecha ich.
Ale strasznie fajnie poznać takich ludzi.
To jest
Demony. Pierwszy raz takie obrotówki widzę, nie? Naprawdę.
To, a to...
Ta to z kolei uniwersalna
Wiesz co ja będę na to łapał u siebie? Łososie w Szkocji.
na głęboką wodę.
A to jest model większy taki.
Dostałem prezencik od Krzyśka. Szyszka! Pierwsza szyszka moja.
Ty, ale ja muszę być uczesany, bo ja fryzjer jestem.
Ty, daj tam mu grzebień, daj tam mu grzebień.
Piotrek, najebałeś się już, no.
Teraz wszyscy pokazujemy łapa. A kogo pozdrawiam? Jakie koło?
Okunek. Okunek.
Pojnek zbieramy, ale pamiętajcie, jak się zapełni worek, może być 2-3 dni, po paru dniach zabieramy go do domu. Dobra, elo.